Witajcie wagi, zapraszam Was na tygodniówki, ekspresówki. W tym tygodniu nie będę się bardzo rozwijać z przekazem, bo zapraszam Was na czytania prywatne. Jestem również dostępna na innych portalach społecznościowych z codziennymi przekazami, gdzie będzie mi miło, jak tam mnie oczywiście znajdziecie. A tu oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Sprawdźcie swój ascendent, tak, znak słoneczny, oczywiście <laughs> waga, tak, w księżycu i tak samo w wedyjskim. Zobaczymy, jakie energie ogólne dla wag. Cesarzowa, piękna energia matki, żony, tak? I tutaj będzie jakieś działanie, być może związane z jakimś wyjazdem. Tak, by osiągnąć jakiś sukces, być może materialny, proszę. I książę dysków, tutaj wraz być może z partnerem będziecie coś chcieli zbudować, coś krok po kroku, nigdzie się nie spieszyć, stabilizacja przede wszystkim. I wy pod tym względem będziecie kierować się mądrością, dojrzałością. Bardzo piękna energia, drogie wagi, wam się rysuje. Co jeszcze? To nie możecie nawet wyjechać do innego miasta właśnie razem z partnerem, co do sprawy. A tutaj jakieś rozczarowanie, rozczarowanie, bo tu jest podjęcie jakiejś decyzji. Być może wy jesteście jakąś tą kobietą, bo tam też pokazała się arcykapłanka, to możecie, jesteście jako osoba trzecia, być może z kimś. Na to uważajcie, bo to jest wybór, kto będziecie pod wyborem, czy wy chcecie stworzyć coś z pasją, namiętnością, bo tu będzie jednak udręka, tak, i strata, i zniszczenie. Przez kogo? Rak, ryby, skorpion, rycerz kielichów, tak? Jasno się rysuje osoba niedojrzała, która skaka z kwiatka na kwiatek, tak? Która ma wiele opcji do wyboru, a wy tutaj przedstawiacie się jako cesarzowa, jako matka, żona, no to tu jest dojrzała energia, a tu, no. I to jest zakończenie cyklu, i to jest rycerz mieczy, sprawy urzędowe, prawne, tak? Bo osiągnąć, powrócić do tej równowagi, no, tak, osiągnąć to szczęście, wyjść z tej diabelskiej energii, tak, bo to jest tylko dla korzyści materialnych przede wszystkim. Nie idźcie w żaden romans. Jeśli macie jakiś romans, to lepiej go zostawić, bo inaczej stracicie wszystko to, co macie i co budujecie. <clears throat> Tak, bo tutaj macie wybory lub ktoś żegluje wyborami i te wybory odejdą do przeszłości, bo to jest wieża. Huknie. Tak, huknie. I tu będzie zmaganie, walka, wybór po prostu, bo to jest nieodpowiedzialna energia, niedojrzała i przez to będziecie mieć no, Teksas. Możecie stracić po prostu stabilizację i to, o co walczyliście. I przez to będzie niepowodzenie, drogie wagi. Gonić kochanka, zająć się domem, rodziną, dziećmi i pilnować swojego stałego partnera, bo inaczej źle na tym wyjdziecie.
Proszę, jak mówię, zniszczenie, smutek, zawód. No, jak księżniczka, czyli niespełnione. To księżniczka to jest taka niezdecydowanie. Wy macie niedojrzałą energię, dlatego lepiej podjąć na spokojnie odpowiednie działania i przemyśleć swoje decyzje, bo możecie po prostu stracić, tak? No, kierujcie się przede wszystkim z miłością sami do siebie i ze swoim partnerem planujcie razem, tak? W karcie siły, bo inaczej będzie to dla Was po prostu klęską, jeśli zrobicie inaczej. Dlatego życzę Wam tego, żebyście odpowiednio podejmowały te decyzje, bo to jest, proszę, tutaj będzie spełnienie, jeśli oczywiście będziecie się trzymać swoich schematów i swoich zasad, bo to w karcie jest sądu, tak? No, bo to będzie udręka, zniszczenie przez właśnie rycerza kielichów i to wszystko może wyjść na jaw, dlatego Wy działajcie na swoją korzyść, nie patrzcie się na kogoś, kto do Was przychodzi z nie wiadomo czym, tak i za chwilę odejdzie, albo Was po prostu zrobi w bambuko. Pozytywnego tygodnia życzę i pozdrawiam. Hej!